Drodzy, jako że jest to seria materiałów, nie będę za każdym razem robić tego samego wprowadzenia. Obejrzyjcie sobie poprzednie odcinki, jak chcecie. Jezus zapytany o znaki końca systemu rzeczy ówczesnego świata podał znaki rozpoznawcze. Jednym z nich były głody i zarazy. Jak czytamy w Ewangelii według Mateusza, dwudziesty czwarty rozdział, werset siódmy, jest tam napisane: Powstanie bowiem naród przeciwko narodowi, królestwo przeciw królestwu i będzie głód, zaraza i trzęsienia ziemi. Koniec wersetu. Wojny i trzęsienia ziemi już omówiłam w poprzednich nagraniach. W tym odcinku skupię się na historycznych dowodach potwierdzających pojawienie się w pierwszym wieku naszej ery masywnych niedoborów żywności i różnego rodzaju zaraz, katastrof. Jezus wypowiedział te ostrzeżenia około trzydziestego roku naszej ery. Po jego śmierci kilka lat później inni prorocy również przypominali trzeźwiące ostrzeżenie. W Dziejach Apostolskich w jedenastym rozdziale, wersecie dwudziestym siódmym i dwudziestym ósmym czytamy: A w tych dniach przybyli z Jerozolimy do Antiochii prorocy. I jeden z nich imieniem Agabos powstał i oznajmił przez ducha, że w całej ziemi nastanie wielki głód. Koniec wersetu. Zapowiedziany głód miał ogarnąć tereny całego świata rzymskiego i oczywiście włączając ziemię judejską, Jerozolimę. I proroctwo to szybko się spełniło. Ta dramatyczna sytuacja skłoniła Pawła do zorganizowania pomocy. Z relacji biblijnych możemy się dowiedzieć, że zbierał fundusze od innych wspólnot chrześcijańskich, by wesprzeć cierpiących wiernych. Egipt, o którym można powiedzieć, że był zbożowym spichlerzem Rzymu, doświadczał klęsk suszy i związanych z nimi niedoborów żywności, co w konsekwencji prowadziło do wzrostu cen i ogólnego społecznego niepokoju. Z kolei w południowej Italii pojawił się huragan w Kampanii i klęska plonów w sześćdziesiątym piątym roku naszej ery. Uderzenie huraganu, jak podają historycy, zniszczyło pola, domy, wywołało głód i zaostrzyło sytuację epidemiczną. Takich sytuacji było wiele. Linki do źródeł umieszczę w opisie do filmu. Braki żywności nasilały się z czasem, osiągając makabryczne apogeum podczas oblężenia Jerozolimy przez Rzymian w latach sześćdziesiąt sześć siedemdziesiąt naszej ery, kiedy to z desperacji niektórzy uciekali się nawet do kanibalizmu. W bardzo dużym skrócie odczytam kilka relacji historyków. Na przykład Swetoniusz w żywocie Klaudiusza w rozdziale czterdziestym piątym wspomina: Cytuję. Za jego panowania wydarzyło się wiele poważnych nieszczęść, wśród których była zaraza, która w kilka miesięcy uśmierciła trzydzieści tysięcy ludzi w Rzymie. Ciekawe informacje możemy znaleźć też u Tacyta. W jego dziele Roczniki w księdze dwunastej w rozdziale czterysta trzydziestym drugim możemy przeczytać. Będę czytała w przetłumaczeniu na polszczyznę współczesną. Oryginał jest w archaicznym języku, nie każdy rozumie. Yy, <laughs> oto fragment. Plony były marne, co doprowadziło do głodu i to także uznano za znak z góry. Ale nie skończyło się tylko na narzekaniach. Podczas publicznych rozpraw tłum otoczył cesarza Klaudiusza i z krzykiem wypchnął go aż na skraj forum i naciskał tak mocno, że dopiero rozwścieczeni żołnierze siłą ich rozproszyli. Ustalono wtedy, że miastu zostało jedynie piętnaście dni zapasów żywności, nie więcej. Z kolei Józef Flawiusz w wielu miejscach w wojnie żydowskiej opisuje fatalną sytuację. Na przykład Księga piąta, rozdział dziesiąty, paragraf drugi. Czytamy. Ludziom zamożniejszym ciężko było z miasta uciekać, ciężej w nim pozostać, albowiem łakomiono się na ich majątek i zabijano ich pod pozorem, iż chcą zbiec. Wraz ze wzmagającym się w mieście głodem rosła zaciekłość powstańców. I były to zaiste dwie klęski, które z każdym dniem coraz bardziej srożyły się nad ludnością. Zboża już nigdzie nie można było dostać na oczy. Powstańcy wpadali do domów, przetrząsali wszystko, a jeśli je gdzieś znaleźli, katowali ludzi za ukrywanie, a nie znalazłszy, katowali za to, że pewnie je dobrze schowali. Z wyglądu nieszczęśliwych obywateli sądzili, czy jest tam co do jedzenia, czy nie. Kto miał wygląd człowieka należycie odżywionego, tego posądzali, że ukrywa zapasy żywności, a ludziom wychudzonym dawali spokój i nie uważali za potrzebne ich zabijać, skoro zapewne z niedostatku wnet sami pomrą. Bogatsi za jedną miarę pszenicy oddawali potajemnie całe swoje mienie, a mniej zamożni czynili to za jedną miarę jęczmienia. Potem, zamknąwszy się gdzieś w najciemniejszym kątku domu, niesłychanie wygłodzeni pożerali ziarno niezmielone albo też robili wypiek, o ile na to pozwoliły okoliczności, a przede wszystkim strach. Nikt już stołu nie nakrywał, potrawy na wpół surowe wyciągano z ognia i pochłaniano. Koniec cytowanego fragmentu. Inny fragment Józefa Flawiusza, Księga piąta, rozdział dwunasty, akapit trzeci i fragment czwartego.
Z chwilą, gdy miasto zostało istotnie ze wszystkich stron szczelnie zamknięte, znikła dla Żydów wszelka nadzieja ratunku, a głód, szerząc się coraz gwałtowniej, niszczył teraz lud całymi domami i rodzinami. Dachy były przepełnione przymierającymi niewiastami i dziećmi. Na ulicach leżały trupy starców, chłopcy i młodzieńcy. Opuchnięci z głodu wałęsali się jak mary po rynkach, gdzie bądź padając z wycieńczenia. Nikt już nie miał sił, żeby grzebać swoich bliskich. Ci, co się jeszcze jako tako trzymali, stali bezradni wobec niesłychanej liczby zwłok lub też trwożliwie od nich stronili, aby nie patrzeć na to, co ich samych czekało. Niejeden, grzebiąc kogoś, sam padał na zwłoki i konał. Byli i tacy, którzy dowlekli się do grobowisk, aby tam umrzeć. Żaden lament nie odezwał się nad umarłymi, żadna pieśń nie użaliła się nad ich losem. Głód stępił w ludziach wszelkie uczucie. Umierający patrzyli błędnymi oczami i z otwartymi ustami na tych, którym śmierć już dała uciszenie. Głusza panowała nad miastem, rzekłbyś, pusta noc, noc śmierci. Ale wśród tej grozy jeszcze zdołali siać przerażenie owi zbójnicy. Niby rabusie grobów wpadali do domów, obdzierali zwłoki, obnażali je i odchodzili z dzikim śmiechem, to znowu na ciałach umarłych próbowali ostrza swych mieczów, a nawet niekiedy dla wypróbowania tego żelaza takich żgali, co jeszcze dychali. Ale jeśli kto ich błagał o ów cios miłosierdzia, to go właśnie z urągowiskiem mijali, aby konał na mękach śmierci głodowej. Każdy umierając obracał oczy raz ostatni na przybytek, gdzie się ogniskowało życie powstańcze. Powstańcy kazali z początku grzebać umarłych na koszt publiczny, bo oddychać nie było można wśród trupiej woni, ale gdy liczba ich poczęła gwałtownie rosnąć, zrzucano zwłoki po prostu z murów w głąb wąwozów. Kiedy Tytus tamtędy przejeżdżał i zobaczył dolinę przepełnioną trupami i rozciekłe gnojowisko ciał, jęknął, wzniósł ręce i Boga wezwał na świadka, że to nie jego dzieło. Tak wyglądało wówczas w mieście. Koniec cytowanego fragmentu. Inny fragment znajdujemy w Księdze szóstej w rozdziale dziewiątym, wersecie trzecim i czwartym. Czytam. Ogółem powleczono do niewoli w wojnie tej dziewięćdziesiąt siedem tysięcy. W czasie oblężenia zginęło milion i sto tysięcy.
Wszystko przeważnie rodowici Żydzi, ale zamiejscowi, albowiem na święto Przaśników lud napłynął ze wszystkich stron do stolicy. Wojna zaskoczyła go znienacka. W ciasnocie takiej musiała paść na ludzi zaraza, a potem nieunikniony głód. Że miasto mogło pomieścić taką liczbę ludzi, dowodzi spis dokonany za Cestiusza, który chcąc Neronowi, lekceważącemu sobie naród żydowski, dowieść jego rozkwitu, nakazał arcykapłanom lud w miarę możliwości policzyć. A ponieważ właśnie przypadało święto Paschy, w czasie którego od godziny dziewiątej do jedenastej odbywa się składanie ofiar i dookoła każdej ofiary zbiera się bractwo złożone z dziesięciu, a niekiedy i dwudziestu ludzi, nikt bowiem nie może spożywać ofiary w samotności. Przeto naliczono zwierząt ofiarnych dwieście pięćdziesiąt pięć tysięcy sześćset. Jeżeli wtedy na każdą ofiarę choćby dziesięciu ludzi podamy, otrzymamy liczbę ogólną dwa miliony siedemset tysięcy. I tylko samych ludzi czystych i wyświęconych. Albowiem do składania ofiar nie dopuszczano trędowatych, cierpiących na płynienie nasienia, kobiet słabych na chorobę miesięczną i wszelkiego rodzaju nieoczyszczonych, a także różnych cudzoziemców, którzy się w czasie obrządku tam znaleźli. Wtedy większość składała się z przybyszów. Los zatem zrządził, że tu cały naród niby w więzieniu został zamknięty, że wróg otoczył miasto szczelnie ludem natłoczone. Dlatego też żadna klęska, czy to ręką człowieka zadana, czy ręką Boga, takiej liczby ofiar jak wtedy nie pochłonęła. Tych, co się jeszcze ukazywali, Rzymianie albo zabijali, albo brali w niewolę. Tych natomiast, co się po chodnikach kryli, szukali pilnie, czyniąc rozkopy. Kogo wykryli, zaraz usiekli. Znaleźli tam jeszcze przeszło dwa tysiące trupów takich, którzy albo sami sobie śmierć zadali, albo też zabijali jedni drugich, ale przeważająca ich część poginęła z głodu. Na żołnierzy, którzy tam schodzili, uderzyła okropna woń trupia, że wielu natychmiast się cofnęło. Kogo zaś żądza łupu w głąb prowadziła, ten musiał się przedzierać przez całe gromady zwłok. W chodnikach tych znaleziono istotnie dużo kosztowności, a chciwości obierała każdą drogę, byle wiodła do łupu. Dobyto też wielu więźniów zamkniętych przez tyranów, albowiem ludzie ci do ostatniej chwili nie zaniechali swoich okrucieństw. Ale też Bóg obu tych tyranów pokarał, jak na to zasługiwali. Jan, który wraz z bratem swoim w podziemnych chodnikach marł z głodu, zwrócił się nareszcie do Rzymian z prośbą o łaskę, którą tylokrotnie odrzucał.
Szymon zaś, przeszedłszy niesłychaną nędzę, poddał się w okolicznościach, które niżej opiszemy. Miał on być stracony w czasie triumfu, Jan zaś został skazany na dożywotnie więzienie. Rzymianie, puściwszy z dymem najodleglejsze dzielnice miasta, zrównali mury z ziemią. Koniec cytowanego fragmentu. Z powodu głodu, jaki panował wtedy w Jerozolimie, ludzie zjadali rzeczy obrzydliwe. Psy, sandały, różnego rodzaju odpadki. Jak czytałam, również dochodziło do kanibalizmu, ale kanibalizm został szczegółowo opisany w Księdze szóstej w rozdziale trzecim, szczególnie wersety czwarty i piąty. Są to bardzo długie i obrazowe treści, dla niektórych mogą być nieco wstrząsające. Nie będę czytała, przeczytajcie sobie sami jak chcecie. Linki będą w opisie do filmu. Teraz powstaje pytanie, dlaczego w ogóle doszło do kanibalizmu? Dlaczego doszło do takich drastycznych wydarzeń? Według relacji Józefa Flawiusza, którą znajdujemy w Księdze Piątej, w początkowej fazie oblężenia, czyli około roku sześćdziesiątego szóstego sześćdziesiątego ósmego naszej ery, miasto miało zdecydowanie wystarczająco dużo zapasów żywności, by przetrwać nawet kilka lat. Niestety wewnętrzne walki frakcyjne w Jerozolimie, między innymi pomiędzy zelotami, arystokracją kapłańską, frakcją Eleazara i sykariuszami, doprowadziły do celowego zniszczenia zapasów, aby zmusić mieszkańców do rebelii, zamiast liczyć na długotrwałą obronę czy kapitulację. Wszystkie zapasy żywności zostały po prostu podpalone. Mieszkańcy Jerozolimy sami sobie zgotowali taki los. Drodzy, wszystkie bardzo skrócone informacje, które podałam, wskazują na to, że ostrzeżenie Jezusa o zarazach, niedoborach żywności, generalnym głodzie pojawiły się po Jego odejściu. Powtórzę raz jeszcze, jak to robię za każdym razem. Dzisiaj też mamy różnego rodzaju katastrofy, to prawda, ale te nie są związane z tym, o czym mówił Jezus, kiedy ostrzegał ówczesny świat dwa tysiące lat temu. Wkrótce przygotuję kolejne wersety dotyczące ostrzeżeń Jezusa, a które spełniły się w pierwszym wieku naszej ery. To tyle w temacie i do usłyszenia wkrótce.